Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam koziorożce do czytania na nadchodzący tydzień od siódmego do trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Drogie koziorożce, weźcie to, co dla Was, a resztę zostawcie osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu dzwonka i subskrypcji, aby być na bieżąco z każdym czytaniem. Nie zapomnijcie, kochani, też pozostawić łapki w górę i komentarza pod filmem. E, moi drodzy, zaczniemy wobec tego i sprawdzamy, co dla Was na nadchodzący tydzień. Co dla koziorożców na nadchodzący tydzień. Koziorożce. Moi drodzy. Ok, mocno Wam tutaj już podskakują karty. Więc co będzie dla koziołków nieoczekiwanego? Czwórka kielichów. Czwórka kielichów. Co, moi drodzy, będzie wyzwaniem? Dziesięć mieczy. I co będzie mm, wskazówką, radą, radą, wynikiem? Tutaj mamy w wyniku asa buław, a w tle y, mamy królową kielichów, król kielichów i rycerza mieczy. Król kielichów, królowa kielichów, rycerz mieczy, śmierć, dziesięć buław, paź mieczy. Okej. No moi drodzy, wygląda na to, że chodzi tutaj o pewne uczucia, emocje, o pewne relacje, a w zasadzie pewną relację lub znajomość, e, która, kochani, e, no właśnie, nieoczekiwanie nie przynosi tego, co miała przynosić. E, możecie się niespodziewanie rozczarować kimś, e, moi drodzy. Mm, ewentualnie możecie nieoczekiwanie zacząć z kim, za kimś tęsknić. I to może być taka e, tęsknota emocjonalna, zupełnie niespodziewanie. Zacznie Wam się nudzić. E, tutaj jakaś nuty, rutyna i nuda się nagle pojawi i dojdziecie do wniosku, że albo za kimś tęsknicie, no albo właśnie jesteście, no i jedno i drugie. Możecie i za kimś tęsknić i jednocześnie być rozczarowany, rozczarowani obecną sytuacją, obecną osobą. Ewentualnie y, będziecie zastanawiać się, co wybrać, kogo wybrać, y, bo być może macie pewną stabilizację, ale z jakichś względów Wam to albo nie odpowiada, albo właśnie ta ruda rutyna, albo Wam to nie odpowiada, albo po prostu jesteście rozczarowani y, relacją, sytuacją, osobą, ewentualnie znudzeni.
No bo moi drodzy, może się okazać, że zupełnie niespodziewanie się zorientujecie, że nie ma tutaj jakiejś iskry, nie ma namiętności, nie ma pożądania. To jest takie nieoczekiwane niezadowolenie, niespodziewane. Być może nieoczekiwanie odrzucicie kogoś. Też może tak być, no właśnie, no. To troszeczkę prowadzi, kochani, jakby w waszych niektórych relacjach, znajomościach do, do szukania czegoś innego, do nawet nie szukania, ale być może do myślenia o kimś innym, do tęsknoty właśnie za kimś innym. No i moi drodzy, niespodziewane rozczarowanie miłosne, nuda, ewentualnie rozterka sercowa. Widzicie, albo to jest rozterka drugą osobą, albo rozterka taka właśnie serca, czyli jest być może ktoś jeszcze, może chodzi tutaj o albo niewykorzystaną szansę w miłości, rzeczywiście, albo właśnie taki nieoczekiwany brak zainteresowania drugą osobą i niespodziewane załamanie relacji. No dlatego, że jest tutaj w tle para, słuchajcie, rak i skorpion, do tego może być, mogą być bliźnięta, ale tu mamy jeszcze raz skorpiona, ale to oczywiście nie musi być żaden z tych znaków, może to być po prostu, no właśnie, ta para dojrzała, emocjonalna, uczuciowa, to jest taka królik królowa kielichów. To jest często skorpion ze skorpionem albo rak ze skorpionem, moi drodzy, ale, ale zanim przejdziemy do tej pary, no bo tak, tu chodzi o dojrzałość emocjonalną, o uczucie, ale tu może być właśnie o taką lojalność, wierność, ale też o takie, moi drodzy, wyznanie uczuć, pokazywanie, okazywanie, jak się kocha, lubi, jak się szanuje. Może chodzić o odwzajemnienie uczucia lub wyznanie uczucia. Ktoś komuś będzie tutaj, no właśnie, chciał wyznać to uczucie, bo jest miłość, która nie wygasa, są więzi. Ale moi drodzy, no z jakiegoś powodu mamy tutaj tą, tą czwórkę kielichów. Jest gwiazda, która wypadła, jest as buław i, i rydwan. Popatrzcie. Rydwan, mamy też podwójną kartę raka. Mamy dwa razy skorpiona i dwa razy raka. Popatrzcie, mamy królową kielichów, która jest rakiem i mamy rydwan, który oznacza raka. Mamy króla kielichów, który jest skorpionem, ale mamy też śmierć, który też jest skorpionem.
E, mogą być tutaj mocno takie znaki. Moi drodzy, co tu się dzieje? Tutaj e, Wy chcecie spełnienia marzeń, chcecie zakochania, ewentualnie jest rozterka, bo jest zakochanie, bo ktoś się zakochał, dosłownie, bo ktoś spotkał bratnią duszę, bo ktoś chce połączyć się z bratnią duszą. E, moi drodzy, ktoś tutaj ma wiarę, nadzieję, optymizm, że wszystko się uda. Harmonia, spokój, ale tu chodzi o spełnienie marzenia, o spełnienie pragnienia, o miłość, o zakochanie. W drugiej kolejności jest ten as buław, który też, moi kochani, no właśnie mówi o tym, żeby chwytać tą chwilę, chwytać ten dzień. Wy tutaj raczej skorzystacie z tej okazji, pójdziecie za pasją, za namiętnością, za działaniem, za być może nowym początkiem, ale postawicie na długoletni związek, na długo, bo z asa buław w ogóle jest szansa na długoletni związek, na długoletnie uczucia, na tą pasję, na tą iskrę, która tutaj najprawdopodobniej jest między wami. I rydwan, i rydwan, który mówi niewątpliwie o ruszeniu. I teraz tak, albo o wejściu w romans, w najgorętszą fazę jakiejś relacji romansu, albo po prostu e, może też chodzić o w niektórych sytuacjach o zerwanie relacji, o zerwanie związku i ruszenie do przodu. Ruch do przodu, tutaj może być dużo spotkań, chęć pojednania, w sensie, w sensie chęć wspólnego połączenia się, więc jeżeli tęsknicie za kimś albo chcecie być z kimś, kto jest spełnieniem waszych marzeń, to wy tutaj idziecie w tym kierunku, robicie ruch naprzód, w tym, aby się połączyć, aby razem żyć, zamieszkać, aby być razem, tak? Aby pokonać pewną odległość, bo tutaj może być pokazana jakaś rozłąka między wami i tu może być ta tęsknota w związku z tą rozłąką. Będziecie chcieli ponownie się tutaj złączyć, jednak już nie na odległość, a być na stałe. E, więc no, jest tutaj miłość, która nie wygasa, są więzi, jest pasja, jest namiętność, jest pożądanie. Um, są miłe, ciepłe słowa, są bardzo pozytywne emocje i uczucia. Jest tutaj głęboka miłość i przyjaźń i moi drodzy, no właśnie, to jest głęboko zakorzenione. Tu są pewne więzi, to jest coś, co nie powstało dzisiaj czy wczoraj. Dziesięć mieczy, które jest na pozycji wyzwania, moje drogie, moje drogie koziorożce, ewidentnie mówi o tym, że ktoś tu będzie chciał, że wyzwaniem jest zakończenie pewnego etapu w waszym życiu albo po prostu zakończenie związku. Wyzwaniem może być koniec związku. Niektórzy mogą zakończyć go sami, a u niektórych on się po prostu zakończy, bo no, jest nudno lub po prostu zdajecie sobie sprawę, że to nie są te uczucia, które chcielibyście czuć wobec drugiej osoby. Czasami wyzwaniem jest właśnie ta zdrada, no bo niewątpliwie, jeśli ktoś myśli o kimś innym, no to no też niewątpliwie wtedy jest zdrada, tak? Myśli też o zdradzie, no bo jeżeli ma zamiar być z kimś innym, czy z kimś innym się tutaj, kochani, e, rozpocząć relację, czy związek, czy wejść w jakąś stałą relację, no to e, siłą rzeczy e, no będzie, będzie zdrada, tak? Dla Was wyzwaniem jest ta zdrada. Być może wyzwaniem jest brak miłości. No właśnie to jest tak trochę, jakby ktoś tu wobec kogoś nie miał uczuć, a miał uczucia wobec kogoś innego. E, tak? I to dosyć silne. Silne i pewne również. E, moi drodzy, mm, wiecie, że jeżeli podejmiecie to wyzwanie w dziesięciu e, mieczach, wiecie też, zdajecie sobie z tego sprawę, że stąd droga już prowadzi tylko ku lepszemu, tak? E, ale sprawdźmy, moi drodzy, e, czy, no czy właśnie, czy wyzwaniem jest tutaj pewien lęk, aby mm, zakończyć coś i wejść w coś innego, czy żeby właśnie dokonać tego wyboru, pozostawi, pozostawić to, w czym uczuć już nie ma, a pójść w tą stronę, gdzie są uczucia, gdzie jest miłość, gdzie są więzi. E, więc moi drodzy, <clears throat> może wyzwaniem dla kogoś jest odwołanie ślubu, jeśli nie było jeszcze ślubu, ewentualnie zerwanie zaręczyn, e, przekreślenie tej przeszłości, znaczy w sumie przyszłości. Słuchajcie, tutaj wyzwanie może być też odejście od, jak, od jakiejś toksycznej osoby, z toksycznego związku, ewentualne nagłe odejście, że wiecie, że, że najlepiej będzie zrobić to nagle, bo nie ma się co do tego przygotowywać, bo być może, no wiecie, no są osoby, które stwierdzą, że nigdy jakby nie będą na tą sytuację przygotowani. Jeżeli nie zrobią tego nagle, tylko będą to chcieli zaplanować, to to się po prostu nigdy nie uda, nie powiedzie, albo nigdy nie zdobędziecie się na ten krok. Stąd właśnie może to być takie nagłe, niespodziewane odejście. No, być może od kogoś, kto sprawiał ból fizyczny, psychiczny. Jest taka możliwość. Ale tutaj najczęściej, kochani, jest też wypalenie się uczucia. Najczęściej to jest, moi drodzy, wypalenie się uczucia. Po prostu może już nie być tutaj wobec kogoś uczuć. Więc dlaczego ta dziesiątka mieczy? Bo jest cesarzowa, bo jest dziewięć buław, jest diabeł. Mhm. <laughs> Moi drodzy, no to jest troszeczkę tak, że <laughs> dwie duże arkana, pomiędzy nimi dziewięć buław. <laughs> Jest tu ciężko komuś, bo to tak jakby, to tak trochę jakbyście byli wy. Dlaczego dziesięć buław jest wyzwaniem? Dlaczego tak ciężko to zakończyć? No tak, bo wy jesteście sobą, jesteście koziorożcem, a tu ktoś może być tą cesarzową. To może być byk, ale nie musi być. Cesarzowa, może być to byk, może być to ryba, rzadko baran, ale raczej, kochani, tutaj po prostu chodzi o sytuację, w której Albo ta osoba ma wszystko i jakby bez żalu, tak? Bez żalu tutaj, kochani, kończycie to, bo pomimo, że ktoś ma wszystko, to jest w tym może mocno toksyczny, posiadając wszystko, posiadając za dużo. Ale to może być też tak, że no, to, mog- to mogłaby być jedna osoba, to mogłaby być druga osoba, na przykład koziorożec. Ale moi drodzy, tutaj czasami pokazuje się, że po prostu jest dobrze. No właśnie, może ta nuda jest z dobrobytu, z tego, że jest za dobrze, że stało się tak rutynowo, każdy spoczął na laurach i jakby nikt od nikogo już niczego nie oczekuje, nie wymaga. Ale też za wiele się zapewne nie dzieje. Natomiast pomiędzy tymi dwoma dużymi arkanami jest dziewięć buław, które właśnie mówi o jakimś dużym ciężarze, dużym obciążeniu, sporej odpowiedzialności za coś. Tak jakby koziorożec nie chciał tego, że jest za ciężko. Może ktoś ma, kochani, za wysokie, wiecie, czasami mniemanie o sobie, wymagania, oczekiwania, standardy, że ciągle trzeba, wiecie, być jak na świeczniku i ciągle na wszystko przygotowanym. To może być po prostu uciążliwe. Może to być obciążające. I to jest tak, jakby ta osoba mocno obciążała tutaj, że nie ma lekkości, nie ma swobody. Wszystko jest takie bardzo poważne. Poważne i pomimo, że jest dobrobyt, to jest trudne być może do życia na co dzień, tak? W tych wymaganiach. To jest tak, jakby ktoś był zmęczony lub znudzony tym dobrobytem, tym dobrostanem. I no właśnie, słuchajcie, czasami no, diabeł mówi o zdradzie, no mówi o osobie, która jest fałszywa. No może tutaj była zdrada i zdrada jest powodem, ale, ale być może tutaj ktoś chce wieść takie, no bardziej tutaj więcej tego erotyzmu. No w diable to macie naprawdę ochotę na... i chcecie kusić i godzicie się być kuszonym, tak? Czy kuszoną w tej karcie diabła. No tutaj jest jakby zgoda na takie bardzo aktywne życie seksualne. Mhm. Tu są pokusy. Tu są pokusy. A co wobec tego, co wobec tego jest w radzie wskazówce w wyniku? Tu jest as buław.
Tu jest as buław. Oczywiście as buław radzi, żeby chwytać, chwytać każdy dzień, każdą chwilę też, tak, to fakt. Ale przede wszystkim, żeby ukierunkować właściwie swoje działanie. Co tak naprawdę zamierzacie robić, jaką zamierzacie podjąć decyzję. Bo no, finalnie to tu się pokazuje troszeczkę nowy związek, nowa relacja jak najbardziej, nowe uczucie, ale taki długotrwały związek. To może być nowy okres w waszych relacjach, w waszych związkach, gdzieś, gdzie będzie większy poziom wzajemnego zadowolenia i porozumienia, ale tu jest też zwiększenie zaangażowania. E, moi drodzy, przede wszystkim no, as buław zachęca jednak do tej aktywności, zachęca do polepszenia swojego życia uczuciowego, ale tu chodzi też o to, żeby zrobić sobie przerwę od planowania, przestać planować, a zacząć wcielać pomysły w życie, skupić się na teraźniejszości. Nawet te osoby, które są takie najbardziej ostrożne, w sensie takie bardzo, no, domatorzy, domatorki, żeby wyjść jednak z tej, kochani, przytulnej, wiecie, z tego przytulnego miejsca, jakim są cztery ściany, i zająć się czymś bardziej, w ogóle się czymś zająć, jakimś działaniem, aktywnością, czymś, co będzie bardzo, bardziej wartościowe niż tylko jednak siedzenie w domu, w tym dobrostanie, bo czy w miejscu po prostu, w którym jest Wam dobrze, wygodnie, bo jest znane. E, także no, tutaj jest jakby zachęcenie, zachęta do wyboru kierunku. E, nie, żeby pamiętać, aby nie zgubić się tutaj po drodze i dołożyć wszystkich starań, żeby przejść tą drogę do końca. E, warto zapomnieć o trudnej, wyboistej drodze, bo nawet, słuchajcie, przysłowiowe kamienie pod stopami to jest nic w porównaniu z celem, jaki możecie osiągnąć, tak? Też nie zwracajcie uwagi na jakieś takie puste słowa innych osób, gdzieś tam, gdzie wam ktoś, wiecie, podszeptuje, doradza, dogaduje. Słuchajcie jednak wewnętrznego głosu, własnego głosu. Ważne jest to, żeby się skoncentrować, żeby, no właśnie, żeby tutaj nie poddać się jakiemuś bezsensownemu zamieszaniu. Zamieszanie mógłby wprowadzić bliźniak lub bliźniaczka, ale niekoniecznie, ale mogłaby to być ta osoba, która będzie próbowała tutaj wprowadzić zamieszanie pomiędzy tę dwójkę, tę parę ludzi, gdzie jest miłość, gdzie są więzi lub po prostu jest jakaś przeszłość, która tworzy tą bliskość, tworzy tą miłość, która nie wygasa. A tutaj ktoś próbuje jakoś chaotycznie wtargnąć, złożyć ofertę, złożyć propozycję, <laughs> nie wiem, zaprosić Was do czegokolwiek w życiu.
i po prostu dać nogę, kiedy tylko, powiedzmy, nie wiem, nie będziecie szybko zdecydowani albo nie odpowiecie szybko tak, nie zgodzicie się szybko, no to za chwilę już oferta będzie nieaktualna, bo to jest tylko taka osoba, która tak sprawdza, wiecie? To jest tak, jakby ktoś chciał mm, koniecznie, żeby tym dwojgu się nie wiodło, albo żebyście nie zaczęli być ze sobą razem, tylko tak ktoś pilnuje właśnie i sprawdza, żeby wam w odpowiednim momencie odradzić, tak, tutaj kogoś. No albo żeby właśnie wprowadzić zamieszanie, chaos, albo jakiś konflikt, jakieś nieporozumienie. I tutaj może być taka osoba, która ciągle przeszkadza w byciu razem, tak? Czy w połączeniu się, aby być razem, bo ciągle tu ktoś, kochani, jątrzy. Jak tylko wy próbujecie się już do kogoś zbliżyć albo zdecydować na bycie z kimś, to no to tu się ktoś wtra-, znaczy, wiecie, no robi to w taki sposób, że no właśnie, złoży jakąś propozycję, jakąś ofertę, jakieś spotkanie, jakaś randka, jakiś wyjazd, stworzy jakąś intrygę, konflikt, nieporozumienie, żeby, no właśnie. Jeśli macie taką sytuację w swoim życiu, być może wy będziecie taką osobę, może takiego bliźniaka, bliźniaczkę będziecie odci- odcinać, bo jest tutaj też za tym pokazana karta śmierci, więc jest tutaj odcięcie, być może e, faktycznie zerwanie jakiejś relacji z taką osobą, jakiejś znajomości, może związku, jeżeli to było dla kogoś. Jest też takie prawdopodobieństwo. E, Moi kochani, e, więc żeby się tutaj skoncentrować na tym, co wy faktycznie chcecie uzyskać, e, bo mm, szkoda czasu na niepotrzebne, bezsensowne zamieszanie. Jest tutaj pewien zasób, jest tutaj pewien potencjał, po który warto się schylić i sięgnąć, dosłownie sięgnąć, bo to jest wasze. Pomimo, kochani, pewnego zmęczenia i chęci odpoczynku, warto, kochani, dokończyć to, co rozpoczęliście. I pamiętajcie o tym, że dużo nowych dróg jest dla Was otwartych, nowy początek, nowy związek, może być nowe uczucie. Wystarczy tylko zrobić pierwszy krok. Pamiętajcie, że ten, kto zwleka, ostatecznie przegra, więc jeżeli nie chcecie przegrać, to nie zwlekajcie po prostu. A warto też przyjąć, jeżeli jest to prezent, dar od losu, warto przyjąć ten prezent i podejm- podjąć działanie. Bo ten szczęśliwy zbieg okoliczności, który się wydarza, może się nie powtórzyć albo nie powtórzyć się szybko, tak? No taka to troszeczkę sytuacja. A moi drodzy, także tutaj jest spotkanie osób, które się kochają. To jest spotkanie tych kochających się serc, królowa i król kielichów. To jest początek długiego związku przed Wami, ale też dobre zdrowie, wysokie wibracje, doskonały nastrój w asie buław, jeżeli tylko pozwolicie tej relacji rozkwitnąć, w ogóle dojść do y, istnienia, bo jest możliwość wyboru, jest nowa szansa, jest kolejna próba rozpoczęcia życia od nowa. I to jest jakby ten as buław też świadczy o końcu przedłużającej się konfrontacji.
E, także e, no też dobrze. Też dobrze. E, pamiętajcie też o aktywności, o tym, żeby próbować właśnie, nie wiem, e, czegoś dla waszego zdrowia, w trosce o zdrowie, zdrowej diety, e, ćwiczeń jakichś takich, wiecie, lekkich, delikatnych, nieprzeciążających, a jednak e, stymulujących organizm do poprawnego funkcjonowania. Czasami, kochani, ten as buław też potrafi pokazać, jakby odsłonić tajemnicę prawdziwego celu danej osoby. Pomaga też określić wartości życiowe, moi drodzy. Wy faktycznie możecie finalnie zdobyć wcześniej albo niedostępną wiedzę, albo jakieś bezcenne doświadczenia, które tutaj jesteście w stanie z tego wyłuskać, wydobyć. W każdym razie no, jest to coś nowego lub ktoś nowy, lub ktoś właśnie, no, za kim tęskniliście. Niekoniecznie mogliście nie być nigdy z tą osobą, a po prostu się znaliście bardzo dobrze i jest tutaj tęsknota. E, więc pozwólcie wkroczyć, kochani, tej osobie w wasze życie. Mm, może być trochę potrzebny inny sposób myślenia, jest to możliwe. E, tu w ogóle może być fajny nowy pomysł. No nawet, kochani, to może być taka propozycja biznesowa, może jakaś wspólna, wspólna, wspólny, wspólny biznes i czy to dotyczy biznesu, czy to dotyczy romantycznych spotkań, to tu finalnie może być naprawdę i bardzo romantycznie, ale tu pokazuje się też przebudzenie, wyzwolenie z jakichś więzów, z jakichś ograniczeń. Mhm. Pomimo jakichś przeszkód zewnętrznych uda się, e, uda się, kochani, wyzwolić. Tak, tylko trzeba by wybrać miłość, nie? Prawdziwą najlepiej. No i tą osobę, z którą naprawdę chcecie się złączyć i być. Moje drogie koziorożce, dbajcie o siebie, buziaczki, pa pa.